Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars, a dzisiaj sobie zagramy najnowszą postacią, którą no ostatnio, można powiedzieć, dodali do gry. Mowa oczywiście o Nanim, który jest naprawdę bardzo, bardzo dobrą postacią, epicką, naprawdę dobrą. Więc dzisiaj przetestujemy sobie go. Myślę, że zaczniemy od solo. Myślę, że to jest właściwy tryb pod Naniego. Dobra, załadowało już i sobie zagramy. No to tak, tu Gale, on ma więcej życia. Czekamy, aż on sobie tą skrzynkę rozwali. Dobra. Nie, no nie ma sensu z nim walczyć. Chyba. Pójdę po inne skrzynki. Ale moc na blisko, matko. Pięknie, pięknie. Okej. Nie wiem, Nani moim zdaniem powinien być mitykiem, ale to nie wiem, nie wiem. Tak, takie jest moje zdanie po prostu. No nie, no tutaj jednak mało życia ma. Dobra, tego Spike'a to nie zjedziemy. Nie, nie, nie zjedziemy. Nie. U kurde, nie, dobra, przegram to, przegram. Nie. W skali od 1 do 10, nie wiem, 5. No bo na blisko jest naprawdę, naprawdę dobry. To co, teraz może czas na duo. Bo na solo mi kompletnie nie idzie na nim. W ogóle nie lubię na niego, ale jest dobry na blisko, więc czasem go używam po prostu. No tak, potężny na blisko, to trzeba przyznać, ale ilość HP i no ilość HP po prostu mu przeszkadza, no bo nie mógł być idealny, prawda? Nie no, tutaj to jest ten El Primo, <laughs> myśli, że go nie widać, nie? Teraz Autej ma, tak? Nie. Dobra.
Aha. A dobra, zginąłem. Fajnie. Fajnie. Panie El Primo, proszę nie zginąć. Nie. Nie. No co za łeb, no co za łeb. No. Jeszcze go działko. Nie no, słów mi brak co do tych graczy. No, nawet, aż nieważne. Już nie komentuję tego zdarzenia, naprawdę. Dobra, gin. Pięknie. Aha, nie wycelowałem. Dobra, tu Brock mnie ultem weźmie. No właśnie. No właśnie. Nie, nie awcz. Tylko nie awcz. Tam jeszcze źle poszło, no proszę cię. El Primo, no nie. No, jeśli ktoś spyta, czy jestem szczęśliwy z Naniego, to nie. To jednak nie. I z teammate'a też nie. Chyba najlepsza pora iść na zadymę w końcu. Bo na duo nic dobrego mnie prawdopodobnie nie spotka. Dobra. Tu mamy Pam i mamy Kiełka. Kiełek. No w miarę nieogarnięty. Tak. Tu Mortis. No tak, tak. No, dobra. Dokładnie to nie wiem, czy by się tam pchać za bardzo. No dobra, wepcham się tam. Dobra. Nie. Nie, nie umiem grać na nim, naprawdę. Ale pójdę się pchać na środek tym bardziej. Aha, okej, niepotrzebnie jednak, ale... No, doceniam starania tego kiełka, nie, ale to jednak, no. O, nareszcie, pięknie. Tu akurat... No, dobra. Dobra.
Ale bym chciał zmienić postać. Nie, nie ma szans, nie ma szans, żebym ja polubił na niego. No i to... Nie, nie lubię. Nie. Już wolę tego Tika. Ech, którego w sumie nie lubię. Ale już go... No właśnie, no właśnie. Tikiem bym tu przynajmniej coś zrobił. No to co mam robić na nim? No postaram się. Może się trikiem uda. No nie, no nie uda się. Nie! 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 Pam zabije cię. Zabiję cię. No tak, także ja już będę chyba kończył, no bo to nie ma sensu z randomami się tutaj ten. Pam kompletnie nieogarnięta, Kiełek już cokolwiek ogarniał. El Primo, z którym grałem, kompletnie nic nie kumał. Zabiło go działko i potem awczył. Kompletny dureń. Solo niemożliwe do wygrania moim zdaniem. Wszyscy na wszystkich, teamy, tak dalej. Zbiorów klejnotu nawet nie chcę próbować. Oblężenia nie lubię. Nagrody grać nie mogę na nim. Nie, to gorzej być nie mogło, nie. Ale jest wyzwanie mistrzowskie niedługo, więc myślę, że na wyzwaniu mistrzowskim będzie ciekawiej. Do zobaczenia.